Tak. Dzisiaj 13, tak. Co tam się kryje? Uuu.
It's a Ryan surprise.
Fajne, czy nie?
Squishy. Yeah. I want to get this one.
No to później otworzymy, to zobaczymy. Małe buźki będą?
Yeah. Because see that? Ow.
Kacpuś, co ty tak siostrę zaczepiasz?
Ow.
<laughs> O, to do tego stroju, co ostatnio wyciągałaś, nie? Tej, wiesz, bluzeczki, tych spodenek takich różowych z krateczką czarną. Tak, Kacperek. Wszyscy cię słyszymy. A tutaj sobie Wikusia wszystko kompletuje. Jak widzicie. Tutaj ma tą lalę, tu jest łóżko, co jej elf przyniósł. Wybaczcie, że ziewam, ale jest rano. Dopiero co wstałam.
I didn't know there was going to be a toy in here.
No, widzisz, w końcu nie cukierek, co?
So I wanted this kitty, but I wanted the kitty so bad because there is only one girl squishy.
Takiego chciałaś, co? Kotka, żeby był.
Yeah. And look, look, look.
<laughs> No. No, fajny.
It has water inside it.
Super. Zobaczcie, kochani, jaka u nas dzisiaj pogoda. Przecież takie rzeczy to tylko w porze deszczowej, a nie teraz. Coś się w Florydzie pomyliło. Ja nie wiem, o co to chodzi. <laughs> Nie lubię takiej pogody, ale ciągle jest ciepło. No, około 27 stopni, więc tak żyjemy na Florydzie. A pora deszczowa, jakby ktoś się pytał, to jest latem, a nie teraz, nie zimą. Masakra dzisiaj jest. W tle możecie słyszeć Kasperkę, który się już obudził. Ja z nowymi włosami. No nie wiem, dajcie znać, <laughs> czy coś widzicie w ogóle, jakąś różnicę, była tak średnio. Dzisiaj sobie palnęłam takie fajne usta. A już czas na kolejne jedzonko dla Kacperka, więc robię coś do jedzenia dla niego. Robię sobie herbatę, bo słyszycie w tle też czajnik. I słuchajcie, jadę do mojej kumpeli. W tle też widzicie awokado, bo wiem, że chyba już przed świętami się nie zobaczymy.
Więc jadę dzisiaj, zawiozę jej parę prezentów, będzie jej miło, ona będzie zaskoczona, bo o tym nie wie. I tak, no i pojedziemy z Kacperkiem, spędzimy troszkę czasu. Marek mówił, że później ma jeszcze jedno spotkanie czy dwa, wraca do domu, ma mi ściągnąć ozdoby na choinkę, więc pewnie później będziemy tą choinkę ubierać. Ja idę po Kacperka i pokażę Wam jeszcze herbatkę, którą dzisiaj będę piła. Słuchajcie, już wszystkie 12 pudełeczek żeśmy razem otworzyli, więc lecimy od jedynki. Może jak ktoś nie widział pierwszego vlogmasa, to teraz sobie zobaczy. Jest to, słuchajcie, Candy Cane Green Tea i <laughs> powiem Wam, że ta herbata najmniej mi ze wszystkich tych tutaj smakuje. No ale dobra, może wtedy mi jakoś gorzej smakowało, może dzisiaj będzie lepiej, więc sprawdzamy. Nie wiem, czy coś nagramy. Jak się fajnie bawimy z Kasperkiem, bo Kasperek zaraz widzi kamerkę i chce ją wziąć w swoje rączki, <laughs> tak? Słodziaku ty nasz. Dlatego ja tak mało z nim nagrywam czegokolwiek, bo jak się już bawimy, to bawimy sami, nie przed kamerą. Nie, Kacpuś. Ach. Ach. Jednak dorwałem mamie kamerę. Zaraz mama sprzętu nie będzie miała. Pokaż, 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 pokaż. Tu położymy. No chodź, staniesz do kamery? Chodź. Staniesz do kamery? No chodź. No. No, no chodź tutaj, hop. No chodź tutaj, hop. Widzicie? Dlatego ja tak rzadko nagrywam z Kacperkiem zabawy, bo on zaraz chce tą kamerkę, bo on jest taki ciekawy tego wszystkiego. Więc my wracamy do zabawy, ale nie wiem, czy mi się uda coś dla Was nagrać. Nie? <laughs> Aha, już tutaj widzę, że kamera jest, tak? I... No tak. <laughs> Kocham cię. Orio, kto tam jest? O, teraz poznacie naszego groźnego psa. No deszcz pada, no nikogo tam nie ma. Deszcz pada, Orusia. Tak? Oro? Deszczyk pada? Co tam Orio robi? Co tam Orio robi? Ach, ty mój, ty już chcesz mi okulary ściągać, co? Łobuzie mój, ty mały. Taki mi się zrobił ten łobuź Kasperek, taki był aniołek. A teraz taki jestem mama łobuz. Pociągnąć za włosy, za okulary. Tak? Co tu ma mama?
Takie włosi, takie włosi, takie włosi. Takie włosi, takie włosi, takie włosi. Ale słodziakiem jest nadal. Został.
I've been dreaming of Christmas time.
Kasia, trochę ci nagrywam, jak masz ładnie w domu.
Co?
Nagrywam ci, jak masz ładnie w domu.
Lidia, to idź do pokoju i pokaż cioci, jaką masz choinkę.
Masz choinkę, Lidzia? To chyba pójdziemy z Kasprem. Ale ładnie. Idziemy zobaczyć choinkę Lidzi. Tak się Jezus? Ale piękna. Wow, i są i syrenki. No pięknie. I baletnice, ale piękna choinka. <laughs> Pięknie, jaką ty masz piękną tu lampkę. Też. Ślicznie, Lidziu. Zobaczcie, Kasia jest taka zdolna i namalowała takie swojej córeczce. Namalowała takie piękne baletnice.
My daughter. I have my daughter.
Cudne, co?
I have my daughter. I have my daughter.
Jesteś doktorem? Będziesz nas badać?
My mama, I want my mom.
A mi się podoba to nasze wesołe zimowe miasteczko <laughs> tam w tle. Lubię na nie patrzeć. Fajnie wygląda. No właśnie, kochani, my jak już jesteśmy w domu, jak widzicie, zajechaliśmy. No już jakiś dobry czas temu ja zdążyłam dla Was złożyć vloga, a Kacperek zdążył się przespać. Zasnął w samochodzie, później go tata przechwycił, uśpił go jeszcze w łóżeczku. No i pojechał teraz właśnie Marek na trening z Wikusią. Mi zdążyły też już włosy oklapnąć, <laughs> więc wszystko wróciło do normy. I teraz czekam właśnie na nich, gotuję ryż do wczorajszego gulaszu, bo jeszcze mi trochę zostało, więc oni będą jeść gulasz. Dzieciakom zaraz zrobię jakieś kurczaki z grilla i będziemy jeść kolację. Mam nadzieję, że jeszcze uda nam się dzisiaj w końcu założyć te ozdoby. Już, Kacpereczku, ty moje śliczności, no chodź tutaj do mamy. No chodź do mamy. Oj, Orio, tak. Orio też jest śliczności. Tak. Tak, Orio. Co się dzieje? No co? Pogadać chciałaś, tak? <laughs> No, więc jak widzicie, u nas jest wesoło.
Słuchajcie, dostałam prezent od Wiktorii.
Open it already!
No dobra, otwieram, otwieram. Zobaczcie, jaki dostałam puchar, serce z brokatem i best mom ever. No to musisz pokazać. A ja mam brudne ręce w kurczaku. Zobaczcie, a Marek dostał taki prezent od córki, bo w szkole u Wiktorii można było dzisiaj kupić prezenty dla rodziców na święta.
And it was called the Penguin Batch. You can buy it for friends, for yourself, and for your parents.
Tak, i dla dziadków też jeszcze można było kupić, tak.
Yeah.
No super. Okej, kochani, no to zaczynamy ubieranie choinki. <laughs> Pomoże mi w tym Wikusia. Tak, bo w górach zasnęła przy tej ubieraniu tej drugiej choinki. Ubrałaś tylko swoją, nie?
Yeah, but we're not now because the elf helped us.
Tak, i elfik. Pokazuję wam, że na górze jest
Samolot.
nasz samolot ze świętym Mikołajem i z gwiazdą, nie, Wikuśku?
Yeah, and the sign says believe.
Mhm. A wiesz, co to znaczy po polsku?
So, no.
Believe? Nie wiesz? Wierzyć.
Wierzyć?
Wierzyć, no.
How do you open this?
Dobra, ale Wikusia, w tym roku tylko złote ozdoby idą na choinkę.
Aww.
Czemu tak? O.
I wanna, but I wanna put.
Znaczy będą złote, będą te.
What?
Będą też te.
Yeah.
Będzie inaczej, zgadzasz się?
Yeah.
To zaczynamy to?
Yeah.
No to zaczynamy. Dobra.
Give me that cheer, give me all that cheer. See the snow, it's gently falling, children playing, joy is calling. Everybody knows it soon it's Christmas. Streets are full and decorated, people shop exhilarated. Everybody knows it soon it's Christmas. Trees are all lit up around the town. And everywhere you look, you'll see lights are twinkling. Not a single face can wear a frown. For we know Santa will soon be here. So give me that cheer, give me all that cheer. Listen to the fire crackling while we're sitting, present wrapping, filling up each stocking with good cheer. 'Cause everyone knows soon it's Christmas.
Hey. Got a cute little
Give me that cheer, give me all that cheer. See the snow, it's gently falling, children playing, joy is calling. Everybody knows it soon it's Christmas. Streets are full and decorated, people shop exhilarated. Everybody knows that soon it's Christmas. The trees are all lit up around the town. And everywhere you look, you'll see lights are twinkling. Not a single face can wear a frown.
For we know Santa will soon be here. So give me that cheer, give me all that cheer.
Give me that cheer, give me all that cheer.
Listen to the fire crackling while we're sitting, present wrapping, filling up each stocking with good cheer. 'Cause everyone knows that soon it's Christmas.
Na naszej choince w tym roku, oprócz złotych ornamentów i takich, wiecie, zielonych, będą dodatkowo takie fajne elfy. Coś, wiecie, coś innego. Tak mi się coś chciało innego.
Why does this have a long arm?
<laughs> Bo się wydłużyło. Wikusia tutaj już przystraja elfami. Proszę bardzo, jak fajnie wymyśla. Kolejny będzie też tutaj. A ja muszę na drabinę, bo mamy trochę zawieszenia tam ku górze. Kochani, teraz nasz hicior. <laughs> Te nogi pamiętacie z hola z świątecznego. I one, słuchajcie, uwaga. Zaraz wam tu zaprezentuję, jak one działają. Zobaczcie, jakie nogi Mikołaja.
No, wait.
Ta sama firma, która robiła gwiazdę i samolot. Więc jak ktoś jest zainteresowany, chce sobie zamówić na necie, poszukać, to bardzo proszę tutaj. No dobrze, to zobaczmy, co dzisiaj dla nas przygotowało Look Fantastic. Dzisiaj mamy 13. Coś malutkiego. Oj, kochani, dzisiaj bardzo słabiutko. Taka kretka, ale zobaczcie jeszcze, jak ona jest mała, jakby już ktoś ją <laughs> zużył. No nic, kretka czarna też się zawsze przyda. W Macy's też maleństwo, ale za to jakie? Maseczka z antyoksydantami bardzo dobrej firmy. No to super. Tutaj tylko trochę temperatura albo grawitacja ją zmieniła. Wssało ją. Wessało ją. No. Maleństwa, ale takie przydatne. Szklany słoiczek fajny.
Give me that cheer, give me all that cheer.